W uniwersum Warcrafta mamy masę przeróżnych ras, istot czy stworzeń, o których wiemy czasem mniej lub więcej. Jednak chyba najbardziej tajemniczymi istotami z tego uniwersum będą sami Void Lordzi, o których wiemy naprawdę niewiele. W sensie o nich samych mamy jakieś informacje, a nawet powiedziałbym, że jest ich całkiem sporo, jednak problem polega na tym, że są to informacje dość niejasne, w których często występuje masa nieścisłości. Dlatego dziś postaram się wyjaśnić, kim lub czym są sami Void Lordzi, czego chcą i jak dużym są zagrożeniem dla wszechświata. A więc nie przedłużając, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na początku zacznijmy od tego, że sami Void Lordzi są władcami wymiaru zwanego przez śmiertelników jako pustką, która znajduje się poza granicami rzeczywistości. Dodatkowo wiemy, że ci są starzy jak sam wszechświat, o ile nie starsi, gdyż wiemy, że byty te istniały jeszcze przed narodzinami stworzenia. Jednak czego oni w ogóle chcą? Cóż, nie jest to tak skomplikowane. Ponieważ mówi się o tym, że istoty te są bezlitosne i okrutne ponad wszelkie wyobrażenia, a ich jedynym celem jest przedarcie się do wszechświata rzeczywistego w celu jego wypaczenia, aby ostatecznie pochłonąć całą materię i energię, a także sam wszechświat. Jednakże ich największym problemem jest to, że pomimo swojej potęgi ci nie mogą się zmanifestować w samym kosmosie. I jedynie najpotężniejsi Void Lordzi mogą faktycznie się tam pojawić, lecz proces ten jest dla nich tak bardzo wyniszczający, że gdy już faktycznie zmaterializują się we wszechświecie, ich fizyczna postać jest bardzo osłabiona, przez co może być w tym wymiarze tylko przez ograniczony czas. A jest to spowodowane tym, że ich energia szybko się wykańcza, przez co ci potrzebują pochłaniać niewypowiedziane ilości materii i energii, aby utrzymać swoją obecność. Dlatego też ci, żeby jakkolwiek móc oddziaływać na sam wszechświat, decydują się na wykorzystywanie swoich sług, takich chociażby jak Old Godów czy inne beztwarzowe kreatury. Jednakże dla nich samych było to za mało, dlatego też swoją uwagę skierowali na Tytanów, którym to zazdrościli mocy. I tu sobie coś wyjaśnimy, gdyż najprawdopodobniej nie chodziło im o samą potęgę, którą ci dysponowali, a bardziej o możliwość swobodnego przemieszczania się po kosmosie. Dlatego oni sami obrali sobie Tytanów jako cel, aby spaczyć jednego z nich i dostać się do wszechświata.
Lecz jak dobrze wiemy, ci nie mogli tego zrobić z powodu ich potęgi, dlatego też później obrali sobie za cel uśpione dusze tytanów. Aczkolwiek znamy przypadek, w którym to jeden z Void Lordów, zwany jako Dimensius, zdołał pojawić się we wszechświecie fizycznym, gdzie zniszczył jedną z planet zwaną jako Karesh. I tak, co prawda później nam graczom udaje się go pokonać, jednak tylko dlatego, że ten nie pojawił się w naszym świecie w pełni swojej mocy, a jedynie z jej ułamkiem. Co i tak pokazuje, że nawet malutki odłamek mocy Void Lorda jest w stanie niszczyć całe planety, co wydaje mi się, że jest dość sporym pokazem ich mocy. Dodatkowo idealnym pokazem tego, jak wielkim są zagrożeniem sami Void Lordzi, jest chociażby Sargeras, który będąc jednym z najodważniejszych tytanów, szczerze bał się samej pustki i tego, do czego mogą być zdolne istoty w niej mieszkające. Z tego też powodu ten zdecydował się później odejść z Panteonu, aby zniszczyć cały wszechświat, gdyż uważał, że jest to znacznie lepsza opcja niż spaczenie go przez pustkę. A jeśli chcielibyście się nieco więcej o tym dowiedzieć, to odsyłam was do materiału poświęcony właśnie postaci Sargerasa. Jednak wracając do tematu, to jako ciekawostkę dodam, że sami Void Lordzi są również w stanie przewidywać przyszłość, co jest dla nich zarazem zaletą, jak i sporą wadą. Ponieważ dla przykładu, tak jak światłość widzi tylko jedną wersję przyszłości, w której to cały wszechświat jest skąpany w jej mocy, tak w przypadku pustki jest nieco inaczej, gdyż ci widzą nie jedną wersję przyszłości, a kilkadziesiąt, z czego nie wiedzą, która z nich jest prawdziwa. Czyli na przykład widzą trzynaście wersji, gdzie wygrywają i ostatecznie niszczą cały wszechświat, lecz w tym samym momencie mają pięć jeszcze innych wersji, gdzie na przykład przegrywają i są pokonani. Także jak sami widzicie, jest to nieco skomplikowane. Przy okazji dodam jeszcze, że pomimo wielu starć z samą pustką na Azeroth czy w kosmosie, nigdy wcześniej nie widzieliśmy jej pełnego potencjału, a przynajmniej tak twierdzi xal'atath w swoich dialogach. Gdyż ta mówi o tym, że to, co widzieliśmy przez cały czas, jest jedynie najsłabszym echem potęgi Void Lordów i że nie możemy sobie nawet wyobrazić ich prawdziwej mocy. No nic, jak sami widzicie, istoty z pustki są zdecydowanie jednymi z ciekawszych postaci w uniwersum Warcrafta, głównie przez niewielką ilość informacji, jaką o nich mamy. Co daje również fajne pole do teorii czy namysłów związanych z tymi bytami. I tak, wiem, że materiał ten jest krótki, ale ostatnio nie mam czasu, aby przysiąść do jakiegoś dłuższego materiału z Warcrafta, także przepraszam. No ale dobra, już powoli kończąc ten materiał, to dziękuję wam pięknie za oglądanie, mam nadzieję, że film ten się wam podobał, a ja będę się z wami żegnał, do następnego i cześć.